Dzień dobry.
Hej!
Witamy się dzisiaj z Muszyny. Idziemy sobie żółtym szlakiem na Malnik. To jest takie wzniesienie, z którego widać bardzo ładnie Tatry, jeśli widać, jeśli jest widoczność. Jest taki dość duży mrozik, nie? Zimnawo jest.
Oj, bardzo zimno jest.
Ale świeci bardzo ostre słońce. Zobaczymy, jak to będzie z tymi widokami. No to czy tak idziemy tam i zobaczymy, co dalej.
No, czyli z Muszyny na Malnik i do zobaczenia na szlaku. Idziemy takimi ażurowymi płytami i zbliżamy się do cmentarza żydowskiego. Zaraz za cmentarzem szlak wjedzie w las i pnie się dość ostro pod górę,
Szlak, którym idziemy, czyli ten żółty z Muszyny, na całej długości jest taki dość mocno pod górę, ale za to nie ma śniegu. Zaopatrzyłyśmy się w raczki. Myślałyśmy, że będzie śnieżek tu leżał, a tutaj jest twarde, stabilne podłoże. Niespodzianka. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ale myślimy, że przynajmniej do tej polany widokowej będzie taka nawierzchnia jak teraz. Więc na razie się z raczkami nie wygłupiamy. Znowu wyszłyśmy na nasłoneczniony teren. Dochodzimy do zabudowań, bo na stoku Malnika ludzie mieszkają. Jest tutaj takie osiedle domków. Naprawdę nie mam pojęcia, jak oni tutaj w zimę wjeżdżają. Jest taka droga dojazdowa z drugiej strony.
którą będziemy schodzić.
Być może tak. Potem jak będziemy schodzić, już znajdziemy ją i będziemy sobie już inną drogą w dół szły. Jeszcze co prawda nie jesteśmy na tej polance widokowej, ale już wyłoniły się pięknie Tatry. Nie widać jakoś bardzo wyraźnie,
No może na kamerze nie być widać, ale
ale my się cieszymy i tak.
Załączam wam zdjęcie.
O, udało nam się dotrzeć do polany pod Malnikiem. 45 minut. To dosyć szybko, bo mapy mówią, że 50 parę się tu idzie z Muszyny. Ale nie szłyśmy szybko. Wolniutko szłyśmy, żeby się jakoś bardzo nie upocić. Nie jest to jeszcze szczyt właściwy Malnika. Tam pewnie pójdziemy sobie później. A póki co popodziwiamy widoki. Pięknie Tatry widać. Posilimy się. Mamy nadzieję jeszcze nie zamrożonym bananem. Pokręcimy się tutaj, bo nie mamy jakiegoś konkretnego planu. Lecimy na szczyt Malnika. Jedząc w biegu jeszcze nie zamarznięte, ale dość zimne banany.
Banany ice.
Tak. Lody bananowe. Nie wiem, jak daleko mamy, może z 20 minut. Ale musiałyśmy lecieć, bo już troszkę zmarzłyśmy na polance. To jednak nieprawda była, że na całej długości szlak jest ostro pod górę, bo doszłyśmy do miejsca, gdzie jest całkiem płasko na ten Malnik, jak się idzie. Kiedyś tu byłyśmy, ale nie pamiętałyśmy. Za to dawno już mi tak jabłko nie smakowało. A tobie jak jabłuszko wchodzi?
Zęby mnie z zimna bolą. <laughs>
O, zjadłyśmy banana, zjadłyśmy jabłko, a że Adze było mało, to sobie jeszcze lody na deser znalazła.
Jest naprawdę dzisiaj strasznie przerażająco zimno.
No, taki mrozik jest.
Nie wiem, ile jest stopni, ale odczuwalna temperatura jest naprawdę niska.
Nie? Nie skusisz się jednak?
Podziękuję.
Minęłyśmy niepostrzeżenie szczyt Malnika. 726 metrów, mówiłam, że ma? Jakoś tak. W każdym razie nie widziałyśmy nigdzie oznaczeń, że jesteśmy na górze, ale była ewidentna taka górka, z której teraz schodzimy, więc prawdopodobnie nie ma w ogóle oznaczeń. Idziemy sobie teraz tym żółtym szlakiem aż do jego końca.
Gdzie będzie dochodził do niebieskiego.
Morskie oko na Malniku.
Tak. Albo nawet czarny staw, nie wiadomo.
Czarny staw jest tu.
Aha, no tak, trochę wyżej, masz rację. Wszystko się zgadza. Co nas zaskakuje, to fakt, że no może nie jest to jakoś bardzo wysoko, ale nie ma w ogóle śniegu tutaj. Byłyśmy 2 dni temu na Górze Parkowej w Krynicy, tam był śnieg. Byłyśmy na Huzarach, tam był śnieg, a tutaj w tym rejonie z Beskidu Sądeckiego nie za bardzo jest na szlaku śnieg.
Ale za to jest duży, duży mróz.
Jest duży mróz, jest dużo czarnych stawów.
O,
No bądź odważna, wejdź na to.
nie, bo mogę szpagat zrobić. Niepostrzeżenie.
Lecimy dalej.
Jesteśmy Czarne Garby 830.
Metrów. A Malnik, jak się okazało, ma 726, a nie jak powiedziałam 724. A to 2 metry się pomyliłam.
Poprawka. 3 minus.
Trudno. Doszłyśmy do miejsca, gdzie kończy się żółty szlak. O, tutaj teoretycznie prowadzi jeszcze do Dubnego, na mapach się kończy. I teraz tak, możemy iść albo w prawo, w stronę Luluchowa, przez takie szczyty jak Dubne, Zimne, Kraczonik, albo w lewo. Szlak ten niebieski prowadzi do Powronika. Ale po drodze można z niego zboczyć i jest jakieś jeziorko, na którym nigdy nie byłyśmy, Czarne Młaki czy coś takiego. I teraz nie wiemy, co zrobić.
Idziemy na jeziorko.
Tak? To jest ładny kawałek w tamtą stronę. No nic, pokręcimy się tutaj, bo nie mamy konkretnego planu.
Zobaczymy.
Ile nam się uda za dnia tutaj obleść, to oblecimy w jedną, w drugą i zobaczymy, co dalej. Lecimy na jeziorko? Znajdziemy jeziorko? <laughs> No to chodź.
Wzdłuż tego szlaku niebieskiego, którym idziemy cały czas, jest takie oznaczenie co jakiś czas ekstremalna droga krzyżowa i rzeczywiście co parę kroków na drzewach wiszą albo jakieś kapliczki malutkie, albo stacje drogi krzyżowej. Ale to dosłownie co chwilę. Tutaj też jakaś kapliczka. A my dotarłyśmy do rozwidlenia dróg, gdzie ta na czarno oznaczona droga ma nas podobno zaprowadzić do tego jeziora. Jest tablica informacyjna, czyli wszystko pięknie, jak na tak bezludny szlak oznaczone. Mamy tylko nadzieję, że niedźwiedzie jeszcze mocno śpią, prawda?
Tak, i chrapią.
I chrapią, także jeśli nie, to serdecznie zapraszamy wszystkie niedźwiedzie
Niedźwiedzie, dobranoc.
do kontynuowania snu zimowego.
Udało nam się znaleźć jezioro, sialalala.
Ale miejscóweczka, co? Nigdy tu nie byłyśmy. Ja chciałam na drugi raz na Kraczonik biec. A tutaj takie fajne miejsce. No pewnie nie tak urokliwe jak latem. Ale i tak fajnie, że udało nam się tutaj dotrzeć.
No, jest tutaj takie miejsce biesiadne, altanka. Fundusz Europejski. Następna Maryjka. I tutaj jest takie oto sialalala.
Jest pomost z ławeczkami.
Pomost drewniany sialala. O!
Czarna Młaka. Coś takiego.
Czarna Młaka. Szlak niebieski. Lustro wody Czarnej Młaki osiąga rozmiar 15 na 20 metrów. Haha.
Ciekawe, co tu jest do obserwowania, to takie ławeczki są. Może tu coś się dzieje latem. Tu jest informacja.
Wstęp wzbroniony.
Salamandry.
Ale się okazuje, że to jest unikalne w Beskidach górskie jeziorko. Nie ma takich, nie widziałyśmy, nie? Żeby jakieś jeziorka były tu.
O, które powstały wskutek osunięcia się zbocza góry. No to fajne. 20 arów powierzchni. Jaja, może ktoś sobie chciał przeczytać, to ja nagram. Teraz kto chce przeczytać, to pauzę proszę wcisnąć. Fajowo. Zamarznięte fest.
I to nic, że jest napisane, że wstęp wzbroniony. Jak turyści nad Morskim Okiem. Zupełnie żadnej różnicy nie ma.
Na morskie oko bym nie właziła.
Proszę bardzo. No ale tutaj jak najbardziej.
Ale tutaj jest warstwa lodu, chyba to jest zanurzone do samego dna.
Ale tu jest obiekt monitorowany. Możesz dostać...
A gdzie jest kamera?
No, uśmiechnij się do kamery, bo ci mandat do domu przyjdzie zaraz.
500 plus. <laughs> Trochę się boję, bo jest ślisko.
Nie, nie wchodź głębiej, chodź. Chciałam teraz, jak to słońce wyszło. Pięknie widać tu.
Jesteśmy z powrotem na rozwidleniu. A że jest potwornie zimno, a mamy gorącą herbatę w termosie, no to nie zawahamy się jej użyć. Ulala.
Trzeba było nad jeziorkiem się napić, ale zapomniałyśmy.
Tu też jest fajnie.
Wdrapałyśmy się z powrotem do krzyżówki z tym żółtym szlakiem z Malnika, którym tutaj przyszłyśmy. No, w tamtą stronę było fajnie, fajnie, łatwo z górki. A na powrocie już konsekwentnie cały czas pod górę. No, ale spacerek fajny, pogoda dalej jest piękna, słonko świeci, nic nie wieje.
Mrozik daje w dupę.
Tak, pójdziemy sobie chyba teraz dalej w kierunku Leluchowa. Nie wiem, na który z tych szczytów tutaj po drodze, które są, nam się uda wejść. Może na Zimne, może na Dubne, na Kraczonik już pewnie nie, bo no jest 13:30, ale ponieważ dopiero ponad 8 km na busoli, no to niestety trzeba jeszcze troszeczkę się pokręcić tutaj.
Łapię na
Szkoda dnia.
No i wspomniane wcześniej kapliczki. Chyba stację Drogi Krzyżowej, ekstremalnej zresztą. A my lecimy. Gdzieś tam po drodze jeszcze sobie wyciągniemy obiadek, zjemy i będziemy smarować potem z powrotem na Malnik. Aga z uporem maniaka stara się rozbić każdą zamarzniętą kałużę, ale to naprawdę, jak idziemy już tutaj 8 km, to stuka w każdą. Nie wiem, o co chodzi, <laughs> ale co może się coś za tym kryje. O, ta swoje. Powiesz, o co chodzi z tym pukaniem?
Nie.
Aha, jakaś tajemnica jest. Ujej, ujej. Załamie się czy nie? Strasznie lubimy tą drogę. Kiedyś szłyśmy nią do samego Leluchowa, gdzie jest przejście graniczne ze Słowacją. I potem trzeba, jak się chce zrobić kółeczko, lecieć drogą asfaltową już z powrotem do Muszyny. Jest to długa wyprawa. I bardzo nam się tutaj podobało. I teraz też nam się podoba. Co dziwne, pojawił się śnieg na drodze, jakikolwiek na drodze i szlaku. Tak jakby tam wcześniej nie padało, a tutaj jakby troszkę przypruszyło. Co mi pokazujesz?
To jest niebezpieczne zdarzenie.
Aha, drzewo wisi nad drogą. Udało nam się dotrzeć na Dubne, 904 metry. I chyba tutaj zakończymy naszą przygodę. Musimy zrobić odwrót zaraz po obiedzie, bo nie chcemy, żeby nas noc zastała. Chcemy przed zmrokiem na Malnik dotrzeć z powrotem. Tu z daleka zobaczyłyśmy, że chyba jest szczyt właściwy, jakoś inaczej oznaczony. Lecimy sprawdzić to. No i rzeczywiście jest tu takie chyba właściwe oznaczenie szczytu, którego kiedyś nie widziałyśmy, bo były liście. Byłyśmy.
Zdobywca Dubnego Anno Domini 2022.
Tak, zdobywczyni. No właśnie, to też. No pięknie. To co?
Zapraszam na obiad.
W tak pięknych okolicznościach przyrody chyba zjemy sobie. Aż jestem ciekawa, czy to jeszcze będzie ciepłe.
No, ja też. W takiej temperaturze.
Popróbujcie. Popróbujcie, matka.
Zimno jest. Ciepłe.
No, dobra, to jemy. Słońce już nisko. Pędzimy, żeby zdążyć na zachód słońca na Malnik. Może coś będzie fajnego widać. Jesteśmy już na rozwidleniu znowu. I już tylko żółtym. Jedno małe podejście pod Garby, jedno pod Malnik i lecimy na polankę.
Juhu!
Udało nam się dotrzeć na zachód słońca pod Malnik na polankę, no ale niestety Tatr nie widać za bardzo, więc nie jesteśmy pocieszone. Może Aga coś tam porobi. Ale i tak jest bardzo ładnie. Tym oto toastem z jeszcze troszkę ciepłej herbatki żegnamy się z dzisiejszej wyprawy.
Tak.
Jesteśmy z powrotem pod Malnikiem na polanie, gdzie widać zarysy Tatr. Nie wiemy, czy tu się jeszcze coś wydarzy, czy może będzie jeszcze jakiś fajniejszy widok, jak to słońce głębiej zajdzie. Jeszcze chwilę tutaj posiedzimy i zobaczymy. I co?
Do następnej wycieczki.
Żegnamy wszystkich, którzy dzisiaj byli na Malniku,
I tych, którzy na Malniku nie byli.
albo byli na przykład chociażby w Muszynie na spacerku,
Tak, albo w Dubnym. <laughs>
albo gdzie indziej jeszcze. Bye!
Trzymajcie się, pa!